No to zaczęło się. Sonko. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Listkowski! Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji. Robią naprawdę sporo, żeby wyrównać. To nie była może stuprocentowa okazja, ale z pewnością widzieliśmy zupełnie przyzwoitą próbę.
Rzeczywiście niewiele zabrakło.
Może być groźnie. Sonko. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Znowu po chwili tracą piłkę. Ile można? Próbuje teraz szczęścia. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Połyka kolejne metry. I broni bramkarz! Coś niebywałego! Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Sonko. Tak trzeba bronić w szesnastce. Wyszedł sam na sam, uwaga! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Ten korner, jak on to zrobił? Wybił nad poprzeczkę piłkę zmierzającą do siatki. Z tego może coś być? Proszę państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki. Listkowski. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Kaczmarek. Zagłębie Lubin traci piłkę. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Szansa! Będzie remis! I bramka! Udało się! Wyciąga swoją drużynę z tarapatów. Znowu mamy remis.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
W meczu Jagiellonii mamy zmianę wyniku. Przenieśmy się na chwilę do studia.
To trzecie trafienie dla Jagiellonii Białystok. Prowadzą teraz trzy do zera. Mamy siedemdziesiątą szóstą minutę.
Bardzo dziękujemy. Szansa! Czy przełamie impas? Znakomicie. Bramkarz teraz dobrze wyszedł z linii. Podrywają się do ataku. A bramka w tym momencie spowodowałaby, że zwycięstwo byłoby naprawdę blisko. Uwaga, będą prowadzić! No i piłka mija bramkę.
Mierzona piłka, ale tym razem coś poszło nie tak. Do powodzenia zabrakło centymetrów.
No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. Mają okazję wyprowadzić. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Szansa na kluczowe trafienie. Gol! Tak to właśnie w piłce bywa. Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Ekipa przyjezdnych nie może się doczekać końcowego gwizdka, by zgarnąć tę wygraną i czym prędzej się stąd zmyć.
No naprawdę ten mecz jest zacięty, zresztą wystarczy spojrzeć na wynik. dwa do jednego, naprawdę niewiele dzieli obie ekipy. Ale ta jedna stracona bramka pokazuje, że nieźle radzą sobie w defensywie, a teraz to będzie najważniejsze. Do zwycięstwa już tylko mały kroczek.
I oto mamy koniec meczu.
Bomba w górę. Gramy. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Czy wykorzysta tę okazję? Oj, soczysty był to strzał. Naprawdę było blisko gola. Wilk. Ładne minięcie. Kolejna przeszkoda pokonana. Udana interwencja bramkarza. Jesus Imaz. Próba odbioru i przerwany atak. Taras Romańczuk. Teraz może być groźnie. Będzie strzał, uwaga! Aj, niewiele brakowało. Dobry pomysł. Aż szkoda, że strzał niecelny. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpiecznie.
Jesus Imaz. Jesus Imaz. Tracą teraz piłkę. Bardzo źle podał. Jagiellonia coraz bliżej bramki. Co teraz zrobią? Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Korner dla Jagi oznacza, że mogą mieć szansę objąć prowadzenie. Dobrze bramkarz, spokojnie interweniuje. Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Jesus Imaz. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Proszę Państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki. Sonko. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Zgrywa na przedpole. No nie, nie.
Nie, ale teraz zmarnowana szansa na otwarcie meczu. Dalej nie ma bramki.
Była dobra sytuacja. Mam nadzieję, że to pudło nie podłamie drużyny.
Uwaga, piłka za plecy obrońców. Nic z tej akcji już nie będzie. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Oj, co tu się właśnie wydarzyło? Mamy bramkę samobójczą. No nie tak to miało wyglądać.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
Do tej pory było to wyrównane spotkanie. Dopiero teraz widzimy pierwszą bramkę. Zobaczymy, jak wpłynie to na przebieg meczu. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Jagiellonia w natarciu może zagrozić teraz rywalom. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Przerzuca piłkę nad linią obrony. dziesięć minut do końca tego meczu. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Jagiellonii kończy się czas, ale próbują atakować. Wciąż tutaj wierzą w remis. Ale cała akcja kończy się stratą piłki.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Decyzją sędziego od rzutu wolnego zacznie zatem Jagiellonia. Strzał niezły, ale interwencja pewna. Utrzymuje się teraz przy piłce po tym rzucie wolnym. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Może być groźnie. Za chwilę wznowią z autu. Bramkarz bez kłopotu wyłapuje to dośrodkowanie. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry.
Minutes of added time.
Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Groźnie było. Dobra interwencja. Koniec spotkania. Drużynie gospodarzy w zwycięstwie wydatnie pomógł dzisiaj dwunasty zawodnik na trybunach.
Kolejny popis gry.
Piłka w grze. Podaje za linię obrony. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Z tego może coś być. Gol! Gol! No to teraz ten mecz nabierze nam rumieńców. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Wrzutka na Łukasza Wolsztyńskiego. I udało się zablokować. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Sonko. Jest, proszę Państwa, jest gol! Czyli mają już dwie bramki przewagi. No to mamy dwa do zera.
This is a message for Alex O'Neill.
Może coś być z tego podania.
Alex O'Neill, can you please return to your vehicle? Your lights are on.
Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. W takiej chwili zawodnik pewnie dałby wiele, żeby cofnąć czas i podjąć inną decyzję.
No cóż, nie da się ukryć, że to nie był strzał życia, ale pewnie pomyślał, spróbuję uderzyć, co mi szkodzi.
Malinowski. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Czy zdoła to wykorzystać? Tak jest! Znowu strzelają! Drużyna przeciwna na deskach. Trzy gole przewagi. Są nie do zatrzymania. Berisha. Ależ teraz podanie w uliczkę. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą. Mają cztery bramki przewagi. Czy zdoła strzelić? Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Wrzuca piłkę w pole karne. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację.
Teraz może być groźnie. Uwaga, ma szansę! No, zapachniało tu hat-trickiem, ale jednak nic z tego.
Szkoda, byłby piękny wynik indywidualny do kolekcji, no ale jeśli idzie ci tak dobrze, to trochę się można rozkojarzyć. Może w następnej akcji się uda.
Decyduje się na strzał. Bez trudu teraz to broni. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Malinowski jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Uwaga, słupek! Nadal groźnie! I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona. Tracą piłkę. Może teraz ruszyć skrzydłem, zagrozić defensywie. Teraz decyduje się na akcję środkiem. Naprawdę, mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się uderzać w tej sytuacji. Piłka daleko od bramki. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Gettinger. I przejmuje teraz piłkę. Jest dużo miejsca na skrzydle. Ma teraz dobrą okazję. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Precyzyjna centra. Będzie gorąco. Do końca już niewiele czasu. No i trzeba powiedzieć, że przyjezdna ekipa pokazała tu dziś ogromną klasę. Jacku, komentarz.
To naprawdę udany występ całej drużyny i nie mówię tylko o golach. Zdominowali przeciwnika praktycznie w każdym aspekcie gry. Tu już nic złego im się dziś nie przytrafi.
Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Dobrze się tu teraz zastawia. No i koniec tej akcji. Niecelne podanie kończy się autem dla drużyny przeciwnej. Okazja przed nim teraz. Dobra teraz obrona bramkarza.
Pole karne, głęboko teraz. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. Sunie skrzydłem z piłką, przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni.
Has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Wrzuca piłkę w pole karne. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.
No dziś.